Headache Manager. szesnastego września dwa tysiące trzynastego. Poniedziałek. piętnasta piętnaście. Michael the Killer. Michael był dzieciakiem, który nosił szar- szarą bluzę z kapturem i każdego dnia miał bardzo smutną minę, ponieważ dzieci w szkole zawsze się nad nim znęcały. Zawsze zabierały mu książki i popychały go na ziemię i kopały po twarzy i te dzieci są dla niego bardzo, bardzo niemiłe. Ma siniaki na twarzy i każdy wyśmiewał się z tych siniaków na jego twarzy. Jedynie czuł się żywy, kiedy rysował. Rysował każdego dnia i każdej nocy i nie przestawał, bo kochał rysować. Kochał rysować szkielety, zombie, demony i potwory. Oprócz tego kochał creepypastę bardzo mocno. Jego ulubione to był Ben Drowned i Laughing Jack i Slenderman i Sonic kropka exe. Jednego dnia rysował sobie i wtedy niemiły łobuz podszedł do jego ławki i wziął jego kartkę i ją podarł. Podarł ją. To w tym momencie stwierdził, że ma dosyć niemiłych łobuzów i wziął swój ołówek i dźgnął łobuza w gałkę oczną. Krew była wszędzie. Łobuz krzyczał, ale Michaela to nie obchodziło. Wyjął swój sekretny nóż i dźgał go w klatkę piersiową łobuza i go zabił. Jestem Bogiem, powiedział. W tym momencie zrobił się szalony i nienormalny i jego oczy stały się czarne z białymi źrenicami i zaczął się śmiać i ktoś zadzwonił po policję, a jego to nie obchodziło, więc spróbował zabić policjantów, ale policjanci mieli pistolet, więc go zastrzelili i krew się polała wszędzie i teraz jest martwy i jest już duchem, więc jeśli widzisz rysunki na ścianach i słyszysz straszną muzykę, twój koniec jest blisko. Yo, moje backstory, proszę, bądź, bądźcie mili. Co kurwa? Co to za gówno? To moje backstory, bardzo ciężko nad nim pracowałem, więc proszę nie bądźcie niemili. To nie jest dobre miejsce na twoje gówniane fanfiki. To oczywisty troll. Nie jestem trollem, nienawidzę trolli. Ah, facepalm. A myślałem, że to ja jestem beznadziejnym pisarzem. Poza tym, czy ta strona nie jest do I R L zdarzeń paranormalnych albo teorii spiskowych? To nie wiem, co ten głupi dzieciak tutaj robi. Co to za gówno, L M A O? Po prostu epicka ta historia Headache Manager. Dzięki anomalii... An, ano, anomalii. Jemu się spodobało, a nie jak wam, dupkom. Użytkownik został zbanowany za ten post. Jezu, rzeczy, które ludzie w dzisiejszych czasach robią dla atencji. Żenujące. Nie żartuję, jestem zaskoczony, że ludzie dali się nabrać na tak oczywistego trolla. Mamy takich ludzi co tydzień i zawsze nabierają nowicjuszy. Wątek zamknięty.
Rastamasta, trzydziestego września dwa tysiące trzynastego, poniedziałek, piętnasta jeden. Cześć idioci, to znowu ja. Myślicie, że się mnie pozbędziecie, po prostu mnie banując? No to pomyślcie znowu. A teraz więcej o Michaelu. Michael the Killer dwa. Michael był teraz duchem i był zły. Chciał się odegrać na tych wszystkich łobuzach, którzy go skrzywdzili. Pewnego dnia jak latał sobie po i chodził, zobaczył mężczyznę idącego ulicą i wiedział przez jego wygląd, że on był łobuzem. Michał wiedział wtedy, co zrobić. Wziął swój nóż u... i podążył za nim do domu. Kiedy wszedł do jego domu, przyczaił się na niego, a potem odwrócił i wrzasnął. A Michael próbował dźgnąć go, ale nie trafił i łobuz powiedział: a, nie krzywdź mnie. I Michael zdenerwował się jeszcze bardziej, kiedy on to powiedział, więc wziął lampę z jego stolika i potem ją rozbił na jego głowie i jego czaszka zrobiła krr i wszędzie była krew. Michael zaczął dźgać i dźgać jego głowę, aż mózg i kawałki czaszki rozprysły się wszędzie, a potem zaczął się bawić kawałkami mózgu i czaszki dla zabawy i zaczął się śmiać, ha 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 ha, i postanowił udawać, że mózg i czaszki były tak jakby szachami i zaczął grać w szachy tymi kawałkami, bo był taki szalony i wariatem. Ten idiota na to zasłużył, powiedział Michael. O, koniec. To jest część druga. Proszę tym razem bądźcie mili. Przestanę, jak będziecie mili. Bądźcie mili i nie trolujcie. Rany boskie, tylko nie Sock Puppet. Epicka historia autorstwa poprzednio Headache Manager. Clockwork, nie zachęcaj go. Ja się nie bawię skarpetkowymi pacynkami. To dziecinne, co to ma do mojej opowieści. What the fuck? To pierwszy raz tutaj, jak widzę trolla używającego sock puppetowych kont X D. Najpierw też mnie to dziwiło, ale patrząc na to, że konto zostało stworzone dość niedawno, a jego pierwsze i ostatnie posty są w wątku Michaela, to na stówę jest sock puppet. Mówiłem, nie jestem trollem, nie jestem pacynka, te też to głupie. <laughs> Lol, to znowu ten dzieciak z jego gównianymi jopkami. <laughs> Przestań mówić, że są gówniane, ty jebany dupku. Mam nadzieję, że kurwa zgnijesz, jebana kurwo, idź się zabić. Nikogo by to nawet nie obchodziło i tak, bo wszystko co robisz, to siedzisz cały dzień na komputerze. Gruby, leniwy cwelu, pewnie jesteś adoptowany i twoi rodzice cię nienawidzą pewnie też. <gasps> Użytkownik został zbanowany za ten post. Chryste. Jeez, ale dostał bólu dupy. I tak, Clockwork No Guns ma rację. Powinieneś przestać pozytywnie odpowiadać na takie posty. Sprawiasz wrażenie, jakbyś był to zamieszany. <laughs> Lol, okej, przestanę. Wątek zamknięty.
Ice Cream, trzydziestego października dwa tysiące trzynastego, środa, dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć. Grrrr! Zgrzyta zębami i zaciska pięści, podczas gdy Insanity od Miki i Kaito z wokaloidów zaczyna grać. Przestańcie mnie banować! Na serio, banując mnie tylko pokazujecie, jak głupi i dziecinni jesteście, wy łobuzy! W każdym razie nadszedł czas na następną część Michaela the Killera. Ta jest jeszcze bardziej straszniejsza i bardziej przerażająca od drugiej. Michael the Killer trzy Przebudzenie. Kiedy Michael skończył grać w szachy ciałem tego jednego łobuza, zdecydował się poszukać więcej łobuzów do zabicia, więc poszedł w inne miejsca i znalazł dom, w którym wiedział w głębi serca, że tam mieszka bardzo niemiły łobuz w środku, więc szedł tam i zakradł się, jak w drugiej części. Pamiętacie tę historię? Była dość szalona, lol. I znalazł łobuza i on właśnie przygotow-, przygotowywał jakieś jedzenie na patelni i na tej patelni olej tak skwierciał, skwierczał, tak, tak. Kiedy Michał zobaczył skwierczącą patelnię, to wpadł na pomysł, więc zakradł się za łobuzem i walnął go jego twarzą w gotującą się patelnię i wyciągnął z powrotem z patelni i rzucił na ziemię. On krzyczał, a jego skóra twarzy wyglądała jak kiedy zostawisz piankę w gorącej temperaturze za długo. Ale te brązowe części były czerwone zamiast brązowej. Michał, Michał pomyślał tak, więc wziął gryza z tej twarzy i ściągnął skórę z twarzy, tak że widać było mięso i trochę też było kości, co przypominało Michaelowi o tych czasz-, czaszkowych szachach z drugiej historii, ale zdecydował tym razem zrobić coś innego. Zdecydował, że będzie tutor-, torturował łobuza, co było czymś nowym dla niego, ale zawsze chciał to zrobić, więc poszukał jakichś rzeczy w kuchni, które by mu pomogły. Słyszał łobuza, jak płakał, przez co się zaśmiał i potem zobaczył, że on wstaje, więc nadepnął na, nadepnął na jego nogę i zaczął mocno, mocno tupać, a potem wyjął swój nóż i dźgnął stopę parę razy tak, żeby nie mógł chodzić po, na niej i było, było tak dużo krwi, że Michał się na niej poślizgnął, jak na skórce od banana iks de. Ale po tym, po tym się bardzo już zniecierpliwił i postanowił, że te torturowanie było za trudne, więc już chciał po prostu zabić łobuza raz na zawsze, więc zaczął dźgać wszędzie na ciele łobuza, dopóki krew nie zrobiła wielkiej kałuży i w końcu łobuz przestał płakać i się w-, wreszcie się skończyło, po tym jak dźgnął go w szyję siedem razy. Michał bardzo lubił zabijanie i t p, bo jest szalony i super fajny, ale zawsze czuł się bardzo samotnie i jak to robił i zawsze miał wrażenie, że jedyni ludzie, z jakimi rozmawiał, to byli łobuzy i było mu strasznie smutno przez to. Ale może jednego dnia Michał znajdzie przyjaciela, więc jeśli spotkasz Michaela na ulicy, może po prostu zostań jego przyjacielem, to cię nie zrani. Koniec. To mi zajęło tak długo, omyg. Bardzo, bardzo się starałem z tym opowiadaniem, więc proszę, proszę, bądźcie tym razem mili przynajmniej raz.
Znowu ty? Serio, gościu, jesteś kurwa nudny. Przestań wstawiać ten szajs. Chwila, czy Ice Cream nie był czasem w tej społeczności od jakichś siedmiu miesięcy? Czekaj. Co? Już wiem, co robić. Jest jeden łobuz, na którego mam najwięcej nienawiści. Mam cię. Ha? To mój dom. Żaden z was nie był dla mnie nawet trochę miły. Wychodzę z tej strony, idę na creepypasta wiki. Może tam docenią moją ciężką pracę. Spierdalajcie i umrzyjcie i chuj wam w dupę, hejterzy. Pa na zawsze. Co do kurwy. Jeśli to jest jakieś A R G, to jest na serio dobrze zrobione. Przysięgam, że nie jest. Pa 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 nubki. Wątek zamknięty.